Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek jest na mapie Dolina Jukonu. No i będziemy dzisiaj polować przy największym tutaj jeziorze. Zobaczymy, co tutaj będziemy mogli znaleźć. Ruszamy szybko. Jest godzina troszeczkę przed szóstą i musimy się tutaj rozglądnąć, co my tutaj będziemy mogli znaleźć. No i ja już widzę pierwsze stado, jest to Karibu i tutaj mamy bardzo fajnego osobnika. Dobra, będziemy chyba próbować tutaj właśnie ustrzelić te Karibu, nie pomylić broni, ustawić perka i będziemy strzelać. Zobaczcie, jak on daleko jest. Prawie czterysta metrów, ale dostał i będzie tutaj zaraz leżał. Bardzo dobrze udało mi się go ustrzelić. Tam jest domek, więc ja sobie się zaraz chyba przeniosę. Tylko sprawdźmy jeszcze troszeczkę okolice. To jest domek i będziemy się do niego za chwilę przenosić. Jak widzicie, ja już jestem po drugiej stronie. Będę wyruszał właśnie po mm, tą moją zwierzynę, którą upolowałem. Sobie oznaczymy na mapce. Niestety nic na razie nie widzę, ale mamy już pierwszą zwierzynę, więc bardzo dobrze. Jestem mega zadowolony, że coś udało mi się tutaj upolować już na samym początku. I będziemy zaraz jej tutaj szukać. Tu mamy tutaj kolejne osobniki. Tu coś tutaj jest. Karibu zewgodowy. Kurde. Może warto by było jeszcze poczekać. Coś tutaj jest, ale nie mogę go. Tu mamy trój, czwórkę. No i jest Karibu. Czy jest szansa oddać jakikolwiek strzał sensowny? Fajnie jakby się obrócił. Będziemy czekać. I, i, i jest niewłaściwy cel. Cholera. Mamy go.
Dobra, zobaczmy. Oj. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy niedźwiedzia i niedźwiedzia. Ten jest zlękniony, ten jest spokojny. Nasze karibu już tam gdzieś leży. I teraz musimy wybrać. Chyba spróbujemy tego niedźwiedzia. Zobaczmy, jak to tutaj będzie wyglądało. Zobaczmy tego niedźwiedzia. I chyba będzie trafiony dobrze. Tak jest. Uj! Coś tutaj mi nie poszło. Uff, dobrze, że go nie trafiłem. Bardzo dobrze, że go nie trafiłem, bo już byłoby bardzo źle. A tak nie mamy tutaj żadnego problemu. Dobra, idziemy zebrać zwierzynę. Mamy tutaj te drugie karibu, które było bardzo blisko. Jest to level czwarty. No i mamy złoto, lewe płuco z trzydziestu jeden metrów. sto osiemdziesiąt dwa kilogramy. Bardzo fajnie, fajnie wygląda, jasno-brązowy kolor. Jest miło. Idźmy w kierunku tego niedźwiedzia. Mamy tu jeszcze jednego niedźwiedzia, ale to jest tylko dwójka. Czy jest coś tutaj większego? Tutaj mamy jakieś ptactwo, ale chyba zaryzykujmy i strzelmy tego niedźwiedzia. Zobaczmy, jak on tu wygląda. Szaro-brązowe futro. Bardzo fajnie wygląda. I to jest złoto. Lewe płuco, prawe serce, lewe płuco, serce. Tak zostało trafione. Zobaczcie, jak kula przeszła. Bardzo fajnie. Ten mnie już tu chyba wyczaił. Coś tak mi się wydaje. A tutaj mamy kolejny ślad. I tutaj będzie nasze karibu, które ustrzeliliśmy na samym początku. No i idźmy. Idźmy, odnajdźmy je. Mam nadzieję, że zaraz tutaj na mnie ten niedźwiedź nie wyskoczy, bo obiegnie. Kurde.
No, dobrze, że on tam pobiegł. Ja nie chcę zbytnio dwójki strzelać, ale jakbym był zmuszony, to, to czemu nie? Jak nie muszę, to nie strzelam. I zobaczmy, zaraz, zobaczmy, jak tutaj nasza zdobycz wygląda. Jest to pierwsze karibu, które było trafione na początku z trzystu pięćdziesięciu czterech metrów i dostało w lewe płuco. No, bardzo fajnie. Trochę odbiegło, ale bardzo fajnie zostało trafione. Bardzo duża odległość. Dobrze, rozglądnijmy się. Tutaj mamy jeszcze jedno karibu, ale tak daleko iść? Strasznie daleko. Byśmy musieli tutaj całą drogę przejść, żeby zebrać tylko te jedne karibu. Może jakaś inna tutaj metoda się pojawi. Zaraz zobaczymy. O, coś tutaj chyba jeszcze jest. Kaczka. Mamy misia. trzysta trzydzieści metrów. No. Zobaczmy. Czy my tego niedźwiedzia moglibyśmy jakoś upolować? Może tylko tutaj wyjść trochę poza te krzaki, bo trochę słabo ja tutaj widzę. No, mamy tutaj misia. Dobra. Jest niedźwiedź. Chyba większego nic nie ma niż ten niedźwiedź. Więc możemy go chyba spróbować upolować. Damy dwa strzały. Coś ucieka. Tutaj nasze karibu dało dyla, ale ja wolę niedźwiedzia. Leży tutaj nasz niedźwiedź, więc bardzo dobrze. Czy mamy jeszcze coś tutaj w okolicy? Rozglądnijmy się i będziemy chyba mykać na tamtą stronę. O, czekajcie, karibu. Gdzie jest ten niedźwiedź? Gdzieś tutaj mój niedźwiedź leży, ale go nie widzę. Wiem, że... O, tutaj będzie. Dobra, dobra. Wszystko jest jak powinno być. No i jest nasz niedźwiedź. Zobaczmy. U, mamy tutaj kolejnego niedźwiedzia. Yy, posadźmy psa.
Tutaj jest... Uhuhu, zobaczcie. Jest karibu i tu jest karibu, dwie czwórki. O, lender. Jest bardzo dobre miejsce z tego, co tutaj się orientuję. No. Dobra, mamy trzysta metrów. Chyba będziemy mogli ustrzelić te karibu. Gdzież to ono jest? Które to było? Te było. I jeszcze jedno mniejsze. Tak jest. Mamy tutaj już jedno leży, a drugie gdzieś tutaj chyba będzie mm, też leżało. Dobrze. Sprawdźmy najpierw niedźwiedzia. Czy ten niedźwiedź już uciekł? Zobaczcie, jest jeden. Jest tutaj karibu. I tu jest karibu. I niedźwiedź zlękniony. No nie, nie będziemy już tutaj szukać tych niedźwiedzi chyba. Jak to wygląda? Mamy srebrno. Jak to trafione? Lewe płuco. Zobaczcie, lewe płuco. No, jest bardzo dobrze. Mamy tutaj jednego osobnika, już go widzę. U, ten to dostał naprawdę konkretnie. Mamy ślad. Ten drugi chyba też. O, zobaczcie, leżą dwa. Bardzo dobrze, już się obawiałem, że coś poszło nie tak. Okej, mamy srebro, lewe płuco, wątroba, brzuch. Jasno-brązowy, okej. Bardzo dobrze. I zobaczmy jeszcze tutaj tego maluszka, który dostał przy okazji. Jak się tutaj jego losy potoczyły. Uuu. <laughs> Ale wygięty jaki. No i został trafiony w, w ciało, lewe płuco, prawe płuco. Ale śmiesznie to wygląda. <laughs> No, no, no. Dobrze, dobrze. Czy jest szansa na łosia? Bo łoś by się tutaj przydał. I jeszcze e, zobaczmy okolice. Oj, tutaj mamy niedźwiedzie. O, nie niedźwiedzie, tylko mamy kolejne karibu. No, bardzo fajnie.
Ja jeszcze przejdę się tutaj troszeczkę i sprawdzę prawą stronę, bo może gdzieś tutaj jest jakiś łoś. Ale nie, jest karibu, tylko jest karibu. Czy do tego karibu jest bliżej? No nie, nie jest bliżej. Jeszcze troszeczkę podejdę i sprawdzę dokładnie, bo jeżeli byłby jakiś łoś, tu mamy niedźwiedzia. No nie wiem. Już sam nie wiem, co mam wybrać. Tutaj mamy te karibu, a te karibu bardzo pięknie tutaj wygląda. Zobaczcie. Podejrzewam, że gdzieś jeszcze coś jest, tylko nie widzę dobrze. O, jest i tutaj karibu. No nie wiem. Dobrze, chyba spróbujmy. Spróbujmy ustrzelić te karibu. I mamy jeden strzał. No dobrze, ono już będzie leżało. Tutaj jest jakiś maluszek. Dobrze, idziemy zebrać zwierzynę i wtedy wybierzemy się chyba na tą przeciwną stronę. Hmm, tylko czy to będzie miało sens? Nie wiem, ale może tak zrobimy. Ewentualnie pójdziemy tam troszeczkę w głąb. Może tam coś się jeszcze pojawi. Zobaczcie, tutaj wszystko ucieka. U, ale tutaj mamy jeszcze tą trójkę. Tą trójkę przy okazji można by było ustrzelić. Zobaczcie, stoi sobie tutaj. I chyba będzie dobrze wykonany strzał. Szybko tutaj życie ucieka. Tak jest. Idziemy. Dzisiaj długie dystanse do strzału. Więc jest ciekawie, jest ciekawie. Nie spodziewałem się, że tak będzie tutaj dzisiaj wyglądało polowanie, ale jak widać jest fajnie. Muszę tylko tutaj dobrze pilnować się, bo coś czuję, że niedźwiedź jest niedźwiedź. Dobra, weźmy, kurde. Jeszcze tutaj jest jeden. Ojej, oj.
Zbierzmy tego niedźwiedzia, żebyśmy nie musieli chodzić i szukać, bo nie chce mi się później już tutaj wracać. Czyli to jest ostatnia zwierzyna, którą ustrzeliliśmy. No i zobaczmy. Jest to samiec, srebro, wątroba, brzuch. O mały włos, a byłoby bardzo źle, ale jest ok. I teraz mamy jeszcze tutaj do zebrania karibu. Dobra, i on tutaj będzie leżał, tak jest. Czyli jeszcze jednego musimy odnaleźć i on będzie leżał tam gdzieś na samym dole. Tak mi się wydaje, ale najpierw sprawdźmy tutaj te karibu i sprawdźmy okolice. Zobaczmy. trzysta trzynaście metrów. Jest to samiec i trafiony w prawe płuco. Bardzo dobrze. Kurde. Niedźwiedź ostrzega. Gdzie on jest? Ej, niedźwiedź, gdzie ty jesteś? Czy strach tu chodzić? Jest, dobra. Mamy tutaj swoją mm, pierwszą zdobycz, którą ustrzeliliśmy w tej, w tym rejonie, po tej stronie w sensie. Więc sprawdźmy. I kolejne złoto. Prawe płuco, lewe płuco. Wow, bardzo dobrze. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku to tyle, ze względu na to, że nie udało mi się znaleźć więcej zwierzyny. Były tylko pojedyncze jakieś małe levele, pierwszy bądź drugi, więc już nie chciałem tutaj psuć zbytnio tego odcinka ze względu na to, że były same większe levele. Była czwóreczka karibu i był niedźwiedź, bodajże szóstka, więc bardzo ciekawie. Nie były jakieś to mega duże zwierzęta, ale były to większe levele niż takie normalne, standardowe dwójeczki, jedynki. Więc to tyle na dzisiaj. Zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków. Pozdrawiam Was wszystkich. Hej!